Siemanko, siemanko. Y, Dzisiaj gramy w Robloxa. Sorry że, o, za spóźnienie y, filmu, bo zapomniałam, że dzisiaj nagrywam. Więc no sorry i dzisiaj gramy w Robloxa i gramy w Klikaj Brainrot, czyli to znaczy, że klikamy na przykład, o patrzcie, klikamy na Brainroty i jak one tutaj, o dołączył mój brat, jak one tutaj, e, jak je tutaj do, dorzucimy, no patrzcie, na przykład szympanzini bananini albo ballerina cappuccino, to je tutaj dostajemy, o tutaj w pasku dolnym. I co, dzisiaj będziemy grali, możemy je sprzedawać za pieniądze i potem, a sam nawet nie wiem, zobaczmy, jakie są jeszcze gry. To to jest aktualizacja tego. To i nie umiem w to grać. Co za pięćdziesiąt robuxów. Ile ja mam? trzydzieści cztery robuxy. A to też nie. To poczekajcie, wpiszę. Pojedziemy sobie na nartach. To nie. To. No to wej- wejdziemy sobie w taką grę. Nie wiem, jak to się nazywa, bo po angielsku mi się wyświetliło. I zobaczymy. Ogólnie patrzcie, co sobie kupiłem. Okulary na śnieg. A jutro ja jadę na ferie na dwa tygodnie. Eee, jadę na dwa tygodnie na ferie na działkę, więc teraz, teraz będą, no, będzie raz, o, y, będzie raz filmik z Quada, raz z, z Robloxa albo z Minecrafta, raz z Quada, z Minecrafta i z Ro- tak po kolei przez dwa tygodnie i z eventów będą trzy, trzy ty, przez trzy. A jutro będą dwa filmiki. Nie, jutro będzie jeden składa, a jutro wstawię z eventu jeszcze.
Laptop. Gram na laptopie. Mam taką klawiaturę, myszkę. Ogólnie was trzymam na tym od GoPro, bo mi znowu nie działa. Dołączamy. Ogólnie nic nie będziemy słyszeć, bo ja też nie słyszę. O, o mamy narty. Ju. Ej. O, mój brat. Go jeszcze chyba wczytuję. Dobra, jedziemy. Czemu tu? Ej ty, ej ty. T dla pochodni. O. Dobra, zjeżdżamy. U, o kurde, zaraz walniemy chyba. Ogólnie może będzie odcinek z nart, bo za niedługo jadę na narty. Więc wpadajcie. I lajkujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Dobra, sorry, na chwilę ten zrobiłem cięcie, bo mama mi weszła do pokoju. Ale zjechałem z górki, bo zostawiłem jej, samo mi zjechał. Ej, czekajcie, ale nie gramy w to. Gramy w inne narty, bo te są niefajne. Mm, poczekajcie, wpiszę narty, narty, narty. Gramy sobie w to. Czekajcie, zaraz do was wrócę, bo chcę coś zobaczyć, czy mogę odwrócić kamerkę, bo teraz nie mogę. To poczekajcie chwilę. Nie, nie mogę, ale to mogę obrócić kamerkę. Jakby obrócić telefon. Pokażę wam, jak wyglądam w tych okularach na śnie. Poczekajcie, oddalę trochę. O tak. O tak wyglądam. Śmiesznie trochę. Dobra. No już nam się załadowało. Czekajcie.
Co to? Tickets. Wybierz wiek dorosły. Dorosły. No nie no. Co to? Akceptuję. Dorosły szesnaście. Dzień dziewiąty, noc. Nie, dzień dziewiąty. Drukowanie. Dobra. Dobry. O. Siadamy. Jedziemy. Halo. Mogę tu zejść na dół? O narty. A co to? O, o, o. Mam narty. Czemu nie jeździmy? Jeździmy. Dobra, wjeżdżamy. O! Tak. Ej. O, działa. A co ja kliknę to? Nic. Co to? O, to samo. O, patrzcie, co tam jest. Poczekajcie. Teraz pójdziemy tam, zjedziemy sobie. Tam tak działa, tam tak działa. O to, co tam nie chciało nam się. Tylko ja chcę stamtąd zjechać. Chyba zjeżdża, wjeżdżaniem się jest szybciej. Aha, czyli to o to chodzi. O, mamy zranioną rękę. Kurde, za... Do, do. O, git. Ból leżący. Idziemy na górę. Dobra, stąd wystarczy. To, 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 to.
O, pa, pa, o, pa, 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 pa. Dobra, gdzie my idziemy? To. Z. Dobra, git. O, tu siadamy. Ja chcę na niebieskie. Na niebieskie. A co to? O, patrzcie, to cała pracownia tego jest. O, już. Nie zobaczycie. Założymy sobie już narty. Nie mogę. Co to? O, ale fajnie. Realistyczne. O, jakiś ziomek ze mną jedzie. O, spadł. To nasz, naszą samą górę. Dobra. Jak nas już dowiezie, to wrócę do was. Poczekajcie chwilę. Dobra, już prawie jesteśmy. Znaczy, no nie takie prawie, ale no już tuż, tuż. Więc tylko, tylko chciałem wam powiedzieć i już za niedługo będziemy, więc za chwilę się widzimy. Dobra, już jesteśmy. Teraz tylko szybko wysiąść. Cyk. Bo my nie chcemy. Nie chcemy zjechać. Co to? Mm. Ja chcę tym jeździć. A co to jak się stanie? Co to jest? Komórka chyba. Nie. Nie wiem, co to. Coś chyba do ten. Te, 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 żeby... A co to? Ku. Mam bucy. Patrzcie, trzy, sześćdziesiąt sześć dodać jeden to się równa six, seven. Dobra. Ile tu już? Weź, sześćdziesiąt pięć. Zostawmy na sześćdziesiąt sześć. I teraz stąd zjeżdżamy. Z tej góry. Ja chcę tam, bym chciał wejść. Ale nie wiem gdzie, chyba nie można. Dobra, bierzemy narty. Jedziemy! O kurde. Sorry, że tak ciemno, ja też tak mam, bo jest noc. O kurde, teraz jeszcze ciemniej.
O kurde, się prawie wywaliliśmy. O, jasno. Zjeżdżamy. U, ale szybko. Kurde, ja bym się już bał. Dobra, wychodzimy. Zjazd bardzo długi był. Znaczy do wjechania. O! No nie, to sto robuxów. To dwadzieścia pięć, o to możemy kupić. dwadzieścia pięć. Wiecie, że najgorzej mam najgorzej wydane robuxy na świecie? Poczekajcie, pokażę wam. Aha. I nawet mi się ta gra nie zapisała tutaj w tym rzędzie. O, pięćdziesiąt kosztuje to dwadzieścia pięć, to dwadzieścia pięć. Dobra. Widzowie, robimy wyliczankę. To czy to? Wpadła bomba do piwnicy. Napisała na tablicy. S O S Głupi pies. Tam go nie ma, a tu jest. Żeby było sprawiedliwie, powiem twoje I, M, I, E. B, E, T, A. Spacja. Spacja. Nie wiem, co to jest I. Dajmy I. No to znowu na to. Nie wiem, no co by to kupić. Bus Simulator. Ocena sześćdziesiąt trzy. A tutaj macie. I tu pięćdziesiąt pięć. No to po ocenie sprawdzamy, kupujemy to. Dobra, zagramy w tą grę i kończymy ten odcinek. Park co? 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 Dajmy to.
Yy, mówiłem wam, że najgorzej wydałem Robuxy. Nie zgadniecie na co. Po ostatnim locie do Turcji byłem na wakacjach. I miałem taką zajawę na samoloty, nie? E, jak to każde dziecko pierwszy raz, nie? E, czekajcie, bo coś mi się stało. E, I miałem zajawę na samoloty. Wydałem czterdzieści dziewięć Robuxów na grę w samoloty, w, na, w której nawet nie można latać samolotem. No nie wiem, no to, to najgorzej moje wydane Robuxy na świecie. Czy no miałem też, kurde, znowu to, jak to wyjść na siebie? Click the driver handbook button at the top left to hide. To jest mój bus? Nie gadajcie, że to będzie też moje najgorzej wydane Robuxy na świecie. Czekajcie, no aż... O kurde. Kupiłem sobie kamerę. Zamówiłem za siedemset złotych kamerę. Nie, no nie gadajcie, że to znowu najgorzej wydane Robuxy na świecie. A patrzcie, tylko jedna osoba ze mną gra w to. O! Wyszedłem. Ale to trudne było. <laughs> I co? Co ja mam zrobić? Jedź. No. Jedź. Jedziemy. F. F. R. Klikam R. F, R. A. S. F. Jeszcze P. R. F. Halo, ja chcę jechać. Jedynkę mi dajcie, ja chcę jechać. Halo. No. Halo. Ja chcę jechać. No halo. Kamery. Ustawienia. Chętnik samouczka, wejdźmy w to jeszcze raz. Ja tu nic nie rozumiem, jak to po angielsku jest. Drive C and plus R. K.
D, D, S, T, K plus U. N M. Co to? N M. Co? N M N M N M N M. Halunu. O, wysiadłem z autobusa. Jak tym jeździć? N F F F R F R F. Ja chcę odpalić silnik. Kliknę P. Nie, no to jest moje najgorsze wydane Robuxy na świecie chyba. Ile jeszcze ja mam tych Robuxów? Kurde, ja miałem prywatny serwer do wykupić. Co za gu, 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 kupa. Też dwadzieścia pięć Robuxów. A chciałem to zagrać. O, za darmo. Motocykle dwa tysiące dwadzieścia sześć. Trak, o nie. No, nie. To tak, nie. Przecież to nie było na Robuxy. Proszę, nie. To będzie, nie. dwadzieścia pięć Robuxów. Chociaż to. A to? Jest, to dobra. W to wejdę. Jest. La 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 la. Dobra, co? Auta. O B M W trzydzieści sześć. O nie, to pieniądze kosztuje. O jedenaście. Co ja chyba w to grałem. Mam to! Tak, no to grałem w to. A ile to kosztuje? osiemnaście tysięcy. I pół. Fusz. Patrzcie. Uuu. Tak, ja w to grałem. A to nie jest fajne. To nie jest fajna gra. Chyba. Bo ja to w to grałem. Ona mi się wtedy nie podobała. Ale teraz... Nie, fajna ona jest.
Nie wiem, czemu ona mi się wtedy nie podobała. Już mam B M K. To nie jest E trzydzieści sześć chyba. No to nie jest E trzy. Nie wiem sam. Chyba tak. Tak, E trzydzieści. T? Ta, E, nie, E, E trzydzieści. E trzydzieści sześć wygląda tak, to jest E trzydzieści sześć. Ktoś chce wsiąść do mnie. Dawaj. O kurde, co to jest? To jest trójka. M trójka. A to nie wiem sam, co to jest. Wszystkie B M ki chyba są z Niemiec. No, tak, wszystkie B M ki są z Niemiec. Bu, tu, tu, tu. No, on ma to samo B M K co my. Shift, o nie. Bo. O kurde, dobra. Dobra, jedziemy w lewo. Kierunek. Ja chcę kamerkę V. O. A i tak, to można jeździć. Przecież M klikam. E. Nie, nie. Kurde! Nie wyhamowałem. Dobra, na dwójce będziemy jechać. Myślałem, że tu droga jest, skoro on tu pojechał. Dru, dru, dru. Sztysz, tru, tru, jeden. O kurde, gdzie ja pojechałem? Dobra, bokiem w zakręt. O, dwadzieścia cztery minuty jeszcze nagrywam. Dobra. My już kończymy ten odcinek. I wpadajcie na kolejny odcinek, na kolejne i poprzednie odcinki. I do zobaczenia jutro o siedemnastej trzydzieści na Kładzie i Krosie. Pa!